Witaj w 24 dniu naszej wspólnej podróży. Dzisiaj poruszymy temat, który jest szczególnie popularny w dzisiejszych jakże szybkich czasach. Mowa o multitaskingu. Z pewnością słyszałaś, jak wiele osób chwali się swoją umiejętnością robienia kilku rzeczy naraz. Niestety, pomimo że multitasking jest często postrzegany jako cenna umiejętność, badania wykazują, że może on znacznie obniżyć naszą produktywność i jakość wykonywanej pracy. Zanim jednak całkowicie zrezygnujesz z pomysłu robienia kilku rzeczy naraz, warto wiedzieć, że istnieją dwa wyjątki od tej reguły. Po pierwsze, zadania zautomatyzowane. Czynności takie jak chodzenie, jazda samochodem czy gotowanie. Rzeczy, które robimy automatycznie i które nie wymagają głębokiej koncentracji. Podczas ich wykonywania możemy skutecznie włączyć drugie zadanie, które również nie wymaga intensywnego skupienia. Po drugie, zadanie wykorzystujące różne kanały zmysłowe. To sytuacje, gdy jednocześnie robimy coś, co angażuje różne zmysły. Przykładem może być słuchanie audiobooka podczas joggingu lub prowadzenie rozmów telefonicznych podczas spaceru. Kluczem jest tutaj odpowiednie sparowanie aktywności. Dzisiaj Twoim wyzwaniem będzie spróbowanie łączenia zadań w praktyce. Oto kilka pomysłów. Słuchaj motywujących podcastów lub audiobooków podczas porannego biegania lub jazdy na rowerze. Wykorzystaj czas spędzony w komunikacji miejskiej na organizację swojego dnia, czytanie artykułów lub odpisywanie na maile. Podczas gotowania czy sprzątania odsłuchuj nagrania z kursów językowych lub słuchaj języka, którego się uczysz. Jakie inne kombinacje przychodzą Ci do głowy? Twoim zadaniem na dziś jest zastosowanie jednego z powyższych pomysłów lub wymyślenie własnego i podzielenie się nim oraz efektami w naszej grupie Twoje 12 tygodni. Pamiętaj, kluczem jest nieobciążanie umysłu zbyt wieloma skomplikowanymi zadaniami naraz. Zamiast tego znajdź harmonię między zadaniami, które mogą być wykonywane jednocześnie, nie obciążając swojej efektywności. Czekam na Twoje historie i pomysły. Do zobaczenia.